Słuchajcie, szybki update. Witajcie na kanale Nasze 4 Kąty. Lecimy na budowę. Dużo ostatnio się dzieje, nie nagrywałem. Na budowie była masa osób. W takim sensie, że jednocześnie działały chyba 3 albo 4 ekipy. Nie chciałem chłopakom przeszkadzać, bo tempo jest naprawdę wysokie. Jedziemy na budowę do wykończeniowca, do Kuby. Tam sobie chwilę pogadamy. Zobaczycie, co się dzieje aktualnie w naszym domu. A dzieje się bardzo dużo, także widzimy się za chwilę na budowie i sami ocenicie i zobaczycie. Witajcie, jestem z Kubą, wykończeniowiec.
Witam, witam.
No, także góra już poddasze tutaj i góra generalnie jest powoli zamykana. Może chwilę wam pokażę. Kuba może będzie chciał coś powiedzieć z zakresu tutaj, co było robione i tak dalej.
No to poddasze mamy praktycznie wyszpachlowane.
Wejdziemy tutaj, zobaczymy może pierwsze.
Można. Na łączeniach pomiędzy sufitem a ścianą zastosowaliśmy łączenie ślizgowe. Przed malowaniem pójdzie akryl. No i co tutaj więcej opowiadać?
Tutaj jest wentylacja chyba zrobiona, nie?
Tak, trzeba będzie ściąć tą rurę i zamontować kratkę wentylacyjną.
Wypuszczona. Tak, tutaj Kuba nam właśnie doradził, żebyśmy sobie zabudowali te słupy. Niektórzy je zostawiali, ale my stwierdziliśmy, że właśnie je zabudujemy i będzie w sumie...
Drewno z czasem dosycha, także może być tak, że będzie wykręcało te słupy w różne <laughs> strony i gdzieś ten akryl może pękać na łączeniach, także może to wyglądać nieestetycznie.
No właśnie. Także Kuba tutaj ostro sobie działa. Oczywiście jakbyście chcieli kontakt do Kuby, Kuba działasz tutaj na terenie chyba całego lubelskiego i okolicy, nie?
Tak, tak.
Także efekt końcowy będziecie pewnie widzieć w następnych odcinkach. Tutaj łazienka.
No jutro będę zaczynał zabudowy. Patryk mi zamówił jeszcze brodzik, żeby mniej więcej wiedział, jak zrobić odpływy. Płytki do nas jadą, także mniej więcej.
Tak, płytki zamówiliśmy ze sklepu Nexterio. Tyle się działo, że nie miałem czasu nawet nagrywać ostatnio bardzo, ale wrócimy teraz ostro do nagrywania, bo wszystko zamawialiśmy i kuchnię. Kuchnię też sobie omówimy tutaj na pewno. Płytki ze sklepu Nexterio, także i co? Tutaj hall jest już skończony praktycznie, jeżeli chodzi o zabudowy.
Jeszcze trochę szpachlowania zostało, bo chłopaki od poddasza zakończyli dzisiaj dopiero i nie miałem jak tutaj się dostać do tego wyłazu.
A, bo tu wyłaz jeszcze jest, nie?
Tak, tak.
Tu będzie sypialnia jeszcze. Sypialnia też już jest ogarnięta. No także duże pomieszczenie, duże jest, nie?
Sypialnia też gotowa.
Sypialnia wyszła dużo.
Tak.
No i garderoba.
I tak samo słupy zabudowane też.
No właśnie, i w garderobie też wypadał jeden słup, nie? To też go zabudowaliśmy od razu.
Tak, słup i jakiś pion szedł.
A, No właśnie.
Kanalizacja. Tu jeszcze doszpachlować to muszę, także.
No, także ostro. Zaraz przyjdziemy sobie jeszcze na dół. Zobaczycie, jak to wyszło na dole. Drzwi mamy zamontowane, elewacja się powoli montuje. Kuba tu działa, no.
Powoli do przodu.
Powoli do przodu. To widzimy się zaraz pewnie na dole. Tutaj z Kubą jeszcze uzgodniliśmy parę kwestii odnośnie kominka i reszty. Tu chłopaki ogólnie już z budowy zeszli, teraz zostaje Kuba sam praktycznie. Tutaj zabudowy jeszcze są, elementy zabudowy. I tak to wygląda. Jeszcze na szybko pokażę może tutaj pomieszczenia. Drzwi już mamy wstawione, tak wyglądają. Tutaj są bramki na górę, balkony. Także... No i łazienka. Brodzik już zamówiliśmy, żeby tutaj mniej więcej wymierzyć wszystko. Także tu Kuba sobie jeszcze działa. A my widzimy się pewnie w następnym odcinku, który będzie niebawem. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach. A ja widzę się z wami w następnym odcinku. Do zobaczenia.